Cześć, z tej strony Marek. Dziś chciałbym zrobić z Wami unboxing gry Escape Plan autorstwa Vitala Lacerdy. Grę dostałem do recenzji od Eagle-Gryphon Games, za co bardzo dziękuję. Gra jest duża, <laughs> wszystkie gry Lacerdy są duże, oczywiście z tych dużych, bo on też wypuścił kilka mniejszych, ale te standardowe gry Lacerdy są zawsze w takich wielkich pudłach. I to jest gra, bym powiedział, troszeczkę inna niż jego typowe gry, no bo jednak Lacerdę troszeczkę kojarzymy z takimi grami euro bardziej, a tu mamy, powiedzmy, że też jednak troszeczkę euro, ale grę z klimatem, bo to jest gra o napadzie na bank, dokładnie my napadliśmy na ten bank i teraz musimy ewakuować się z miasta, musimy odnaleźć kasę, którą ukryliśmy w mieście i musimy w ciągu 3 dni się wydostać, zanim policja nas złapie. Czy jeśli widzieliście taki film typu Włoska Robota, Gorączka z Alem Pacino, to są właśnie takie klimaty. I to jest gra od 1 do 5 graczy, co jest też dosyć niepopularne, bo jednak większość moich gier, jak tak patrzę na półki, to mam do 4 graczy, a tu można sobie zagrać piątkę. W każdym razie dziś zrobimy sobie unboxing tej gry, bo mimo że to nie jest jakaś gra Ameri, kampanijna z figurkami, jest tu faktycznie całkiem sporo dosyć ładnej zawartości. I w przyszłości będzie kolejny film z moimi wrażeniami z gry, ale oczywiście najpierw sobie w tą grę muszę pograć, bo ona jak najbardziej ma wariant solo. Więc zapraszam Was na unboxing Escape Plan. Zajrzyjmy sobie do środka. Pudło jest duże, więc położyłem je w poziomie, ale zdejmiemy okładkę i pokażę Wam z bliska. Bardzo podoba mi się grafika i klimat tej gry. Przypomina te wszystkie gangsterskie filmy typu Gorączka, Włoska Robota, czy te wszystkie właśnie filmy, gdzie był jakiś tam napad na przykład na bank i potem bohaterowie próbują uciec przed policją z miasta. No i też taka jest fabuła tej gry oczywiście. Tu mam jakąś reklamówkę Eagle Gryphona. Ta edycja zawiera coś, co nazywa się Upgrade Packiem, bo wiem, że ta gra była chyba na Kickstarterze i tamten Upgrade Pack był dołączany. Tak chyba Eagle-Gryphon zazwyczaj robi z grami Lacerdy, z tego co kojarzę, że są jakieś takie dodatkowe rzeczy, które na KS-ie są dokładane jakby powiedzmy w cenie, a potem można je nabyć osobno. Ta edycja ten Upgrade Pack już zawiera w środku i w tym Upgrade Packu tam były dodatkowe karty, jakieś znaczniki, to sobie zobaczymy później poniżej. Mam instrukcję, która ma 22, 3, 24 strony, nie jest najgorzej, no jest takiego dużego formatu. Ja zawsze wolę takie w formacie A4, ale nie ma co płakać. I wariant solo zajmuje pół strony tak naprawdę, plus jedna strona jest dla wariantu dwuosobowego, bo tu jest z tego co kojarzę tak, że jak się gra solo, to korzystamy i z wariantu dwuosobowego, i z wariantu solo. Wariant dwuosobowy polega na tym, że jest taki dodatkowy jakby gracz, który właściwie tylko blokuje jakieś pole na planszy i tam się odkrywa jedną kartę i się wstawia. A w wariancie solo dochodzi jeszcze jeden taki sztuczny gracz, powiedzmy jakiś policjant, który też gdzieś po tej planszy nam łazi. No żeby po prostu na planszy było ciaśniej, ale zasady solo nie powinny być jakieś mega skomplikowane. No a sama gra, nie wiem, zobaczymy. No ja w tę grę nie grałem, Instrukcja trochę duża jest, trochę tego wszystkiego tutaj jest. Ale nie wiem, muszę powiedzieć, że ogólnie jakoś nigdy nie miałem problemu z instrukcjami w grach Lacerdy. Te gry oczywiście nie są jakieś proste i banalne, ale ze zrozumieniem instrukcji jakiegoś problemu nigdy większego nie miałem. I to mamy tekturę, tej tektury jest dosyć sporo, ale ona jest taka dosyć gruba, nie wiem, czy to widać. Zazwyczaj w grach Lacerdy, które miałem, te tekturki były tak grube, że nawet jakieś pieniążki kartonowe w ręce sprawiały wrażenie właściwie takich jakby drewienek, więc jakoś jest spoko. No i to mamy różne znaczniki, różne kafelki, jakiś sprzęt, który będziemy mogli kupować, skrzynki, które będziemy mogli otwierać kluczami, no i kafelki oczywiście, z których będziemy budować miasto, no bo w tej grze będziemy starali się uciec z miasta. Poniżej to jest plansza, na której te kafelki będziemy kłaść w czasie gry, więc za każdym razem miasto będzie wyglądało inaczej. No w mieście mamy też różne lokacje, które będziemy odwiedzać, no i w zależności od tego, do jakiego lokacji się udamy, no to coś tam będziemy mogli robić. Wyjścia, bo w grze są 3 wyjścia. Tylko jedno z tych wyjść na koniec okaże się tym właściwym i do niego będzie trzeba dotrzeć. Trochę tej tektury jest, ale tutaj poniżej jest taka sensowna dosyć wypraska, mam nadzieję, że sensowna, w której większość tych rzeczy powinno dać się jakoś sensownie poukładać i posortować. Zobaczymy. Tu mamy planszę graczy. Gry Lacerdy są po prostu wielkie i zawsze były wielkie i muszę Wam powiedzieć, że dużo zawsze zajmowało na stole i tutaj też widać, że te planszetki graczy są raczej takie, bym powiedział, dosyć sporawe. One są dwuwarstwowe, no to też jest fajne, że jak podłożymy jakieś kosteczki czy jakieś elementy, to nic nam nie będzie spadać i się zsuwać, ale no są duże, duże. Plus plansza duża, wszystko to będzie duże. <clears throat> No i dla mnie też zaskoczenie było to, że to jest gra do 5 graczy, bo muszę powiedzieć, że jednak większość gier, które ja mam, a tu jest o, z tyłu tej planszetki jest planszetka do wariantu solo. Ja wam muszę powiedzieć, że większość gier, które ja mam, zwłaszcza takich dużych, jest do 4 graczy. Jak się potem spotykamy na przykład z 5 osób, to się okazuje, że no aż tylu jakichś fajnych gier, no nie wiem, nie będących jakimiś party game'ami na 5 graczy, aż tak na przykład ja na półce nie mam. No a to się okazuje, że taki Escape Plan można grać 5 osób, co jest kurde no fajną rzeczą. Muszę powiedzieć, że to jest duży, duży plusik. I teraz tak, tu mamy takie zasłonki, za którymi będziemy trzymać pieniądze. Pieniądze w tej grze, z tego co kojarzę, są punktami zwycięstwa, no i chcemy, żeby inni gracze nie do końca wiedzieli, ile my tej kasy tutaj mamy i już udało nam się zdobyć. Zwłaszcza, że każdy z graczy pochował w mieście w różnych lokacjach pieniądze i te pieniądze też podczas gry każdy gracz starał się odzyskać, więc żeby inni gracze nie do końca wiedzieli, ile nam się udało odzyskać, te pieniądze są ukryte za zasłonkami. To mi przypomina troszeczkę ten patent Speakeasy, bo gra Speakeasy oczywiście oprócz no, trochę tematyką, bo Tam też chodziło o takie gangsterskie klimaty, tylko że tam to były lata 20 minionego wieku, prohibicja i tak dalej, a tu mamy takie bardziej współczesne czasy. No to tam też właśnie pieniądze były punktami zwycięstwa i też je chowaliśmy za zasłonką. No i tutaj plansza, ja tej planszy nawet nie będę próbował rozkładać, bo ona jest jakaś ogromna, gigantyczna. Styl graficzny Iana O'Toole'a pewnie kojarzycie. Ja lubię zawsze te gry, którą projektuję, bo mają fajną ikonografię, są zawsze intuicyjne i tak zaprojektowane wizualnie, że najczęściej po jednej rozgrywce, a nawet już w trakcie tej pierwszej, większość rzeczy pamiętamy i nie musimy aż tak dużo zerkać do instrukcji. No a tutaj część tej planszy jest oczywiście pusta, no bo będziemy sobie ją zapełniać kafelkami w trakcie rozgrywki. No ale już widać, że ta plansza jest po prostu wielka. No, trzeba mieć duży stół do tej gry. Tu mamy jeszcze jakieś rzeczy do wypstrykania z gry normalnej, bo te rzeczy dwie tutaj, które są, to są dodatkowe rzeczy z tego właśnie upgrade packu. Tu mamy KS oznaczenie, to właśnie Kickstarter, ale ten upgrade pack nie był ekskluzywny dla Kickstartera. Takie dodatkowe kafelki do wypstrykania i planszetka, na której umieszczamy karty kontaktów, no bo normalnie karty kontaktów, jak nie macie tej wersji z ulepszeniami, no to kładziecie obok planszy, a to jest po prostu taka dodatkowa <clears throat> planszetka, którą sobie dokładamy z boku planszy głównej. No i to mamy tą wypraskę, która ma dosyć dużo, jak widać, jakichś różnych przegródek. Chyba nie na wszystko, tak mi się wydaje, tak na pierwszy rzut oka. Bo dalej tu widzę dużo elementów, których w jakichś workach trzeba będzie trzymać, ale myślę, że najgorzej nie jest. Tu mamy właśnie informację, co zawierał ten upgrade pack, czyli planszetkę kontaktów, Fixer Tile, Sandra i La Costa Pounds, czyli dodatkowe mepelki, jakieś karty, metalowe klucze, karty misji, karty z unikalnymi zdolnościami graczy. No spoko, zawsze takie gadżety są na plus. Tu mamy karty pomocy, które jakoś tak są wciśnięte, że ogólnie ciężko je wydostać i najlepiej jedną wyciągać kolejne. Próbuję to jakoś wydostać. Brakuje tu takiego miejsca na palec. I to są karty, czy właściwie planszetki pomocy, bo one są dosyć grube, z takiej tekturki, na których są spisane fazy dnia, akcje, które możemy robić, jak się tam otwiera na przykład skrytki, jakie są lokacje, które możemy odwiedzić. To jest spoko, bo jeśli już gramy w grę i znamy zasady, to tu są takie rzeczy, których można na przykład nie pamiętać, a które w czasie gry się przydadzą, więc wystarczy takie coś mieć. Każdy gracz ma jedno i już, czyli takie planszetki pomocy. Woreczki strunowe jakieś, czyli coś tu do tych worków trzeba będzie wrzucić i trzymać pewnie. Tu jest worek, w którym będziemy wrzucać mepelki policjantów i będziemy z tego worka losować te mepelki. Mamy trzy rodzaje policji, która w mieście jest i będzie starała się nas złapać. Notesik punktacji dwustronny i to jest zawsze plus. Nie lubię gier, które mają tylko jednostronnie zadrukowane notesiki, bo no szybciej się kończą. I to takie marnotrawstwo papieru, a jak jest z dwóch stron, to zawsze można z jednej i drugiej strony coś tam nabazgrolić. Teraz mamy karty.
Te karty są już otwarte, bo ja przed chwilą robiłem unboxing wersji, znaczy po angielsku. I one są strasznie pomieszane, nie wiem dlaczego, takie były pomieszane od początku, to nie jest to, że ja je potasowałem. Te karty tego typu to są do wariantu właśnie dwuosobowego i solo. Ta Sandra, ją używamy, kiedy gramy dwie osoby i kiedy gramy solo, a ten policjant, nie wiem, jakiś tam z Lacosta czy jakoś tak, jego używamy tylko w wariancie solo. No i za wiele nie robią, głównie chyba łażą po planszy, po prostu zajmują lokacje, powodują, że niektóre lokacje staną się zamknięte. No to trzeba sobie te karty oczywiście posortować, bo to jest jakiś galimatias. To mamy karty kontaktów, czyli karty, które będziemy mogli sobie kupić i zdobywać. Karty tych właśnie planów ucieczki, które każdy gracz jedną taką kartę dostaje na starcie i ona pokazuje, gdzie są ukryte pieniądze w mieście, gdzie musimy się udać, żeby te pieniądze odzyskać. No ale nie ma tego aż tak strasznie dużo, także w sensie dużo różnych rodzajów. No a to są karty ucieczki, czyli tych wyjść. Je będziemy dokładać na wyjścia podczas rozgrywki i finalnie jedno z tych wyjść okaże się właściwym, a reszta będzie przez policję już zajęta, zamknięta. Więc tu mamy karty. Tu jeszcze mamy karty, to jeszcze te Wam pokażę, bo te karty luzem to są karty, które były w tym upgrade packu, jakaś jedna karta kontaktu. Tu mamy misję, nie wiem, na czym to polega, że każdy gracz jakąś tam dostaje i być może jeśli to zrobi, dostanie jakieś dodatkowe punkty, albo musi te rzeczy zrobić, zanim się gra skończy, nie wiem, musiałem poczytać sobie instrukcji. No i tu mamy te takie player powers, czyli zakładam, że każdy gracz ma jakąś dodatkową i unikalną zdolność i to jest fajne, bo powoduje, że gracze zyskują jakieś takie asymetryczne zdolności, więc każdy gracz ma tam coś dodatkowego. No i tu mamy wór pełen po prostu mepli, mepelków i różnej maści drewienek. Ja to wszystko postaram się wysypać. Te to są po prostu znaczniki graczy. Nie będę tego na razie otwierał, bo sobie muszę to potem posortować do woreczków. Każdy gracz dostaje takie znaczniki w jego kolorze, no i znaczniki, którymi oznaczamy różne rzeczy, ale też każdy gracz ma po prostu mepelka ze swoim rabusiem. W grach oczywiście Lacerdy nie ma żadnych plastikowych figurek, no bo to są gry euro, ale te wszystkie mepelki zawsze wyglądają super. Policja w trzech kolorach, czerwona, niebieska i czarna. To oni mają tam jakieś swoje nazwy, bo to jakaś brygada SWAT i tam jakaś policja lokalna, stanowa czy coś tam. Nie wiem, w instrukcji jest to napisane, ale w każdym razie są w trzech kolorach. Jakieś kanistry na benzynę, które możemy zdobywać, które chyba pomagają nam w ruchu. Motocykliści, których też możemy wynająć, żeby nam pomogli podczas rozgrywki. Dyski, które chyba z tego co kojarzę pozwalają na wykonanie dodatkowej akcji. I coś, to jakieś kosteczki jeszcze. Nie wiem do końca, czego to są kosteczki, czy to jakichś obrażeń, czegoś w każdym razie.
Ale to jest fajne, bo to wygląda jakby zapasowe części po prostu i to jest super, bo z każdego rodzaju mepelka czy drewienka mamy taką jedno dodatkowe zapasowe. I to jest fajnie, bo kurczę, na pewno zdarzyło Wam się czasem, że jakiś mały drewienko czy jakiś mały znacznik gdzieś Wam zaginął, nie wiem, macie dzieciaki, macie zwierzęta, coś Wam wpadło pod kanapę, no a tu mamy takie po prostu zapasowe i to jest spoko, bo jednak może się zdarzyć sytuacja, że coś nam zginie i tak jak takie drewnianą kosteczkę łatwo sobie powiedzmy, nie wiem, może kupić gdzieś w jakimś sklepie planszowym zastępczą, no to już takiego mepelka policjanta na przykład no raczej nie zdobędziemy, więc fajnie, że takie coś jest. I tu są jeszcze, o, tu są jeszcze metalowe klucze, które były częścią tego upgrade packa i one są faktycznie metalowe. Tak jak dostajemy czasem w grach metalowe monety, tu dostajemy metalowe klucze. Fajnie to wygląda, jak taki prawdziwy normalnie klucz w trzech kolorach. Te klucze zdobywamy i one pomagają nam albo udać się do miejsc, które były już wcześniej, zostały zamknięte, albo mogą otwierać nam skrytki w sklepach i te skrytki mogą kryć dodatkową kasę, którą możemy zdobyć. I tu różne takie dodatkowe drewienka. Nie wiem, te gwiazdki to są chyba rzeczy, które oznaczają jakby nasz poziom, tak mi się kojarzy przynajmniej, takiego przestępczości, czyli zainteresowania jakby przez policję i mamy więcej tej notoriety, to jakby policja bardziej się nami interesuje i to chyba one zastępują te zwykłe czarne kosteczki po prostu. A tu mamy znaczniki tej Sandry i tego pana policjanta, których używamy w wariancie dwuosobowym i solo. No a to takie jakieś kosmetyczne ulepszacze i te klucze, i te dodatkowe drewienka. No na pewno największą dodatkiem w tym upgrade packu są te dodatkowe karty tych czy zdolności, czy tych misji, no bo to dodaje jakichś elementów takich grywalnościowych. To tyle, jeśli chodzi o unboxing Escape Planu. Jak zawsze w przyszłości będzie kolejny film, gdzie powiem Wam, o co chodzi w tej grze i jakie są moje wrażenia, ale no oczywiście najpierw muszę sobie to wszystko wypstrykać, posortować i ograć, więc zapraszam Was w przyszłości na kolejny film. A dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji moich kanałów, zostawienia łapki w górę, no i do odwiedzenia mnie na moich social mediach. To wszystko. Dzięki, do następnego razu. Cześć!